Siema widzowie, tutaj Maciej, a ze mną jest...
Michał siema.
No, dzisiaj gramy w Murder Mystery dwa. Co chcesz?
Nie, nic. Przez przypadek. Chciałem zobaczyć twój profil.
O.
Bo bardzo good profile. Bo, <clears throat> on wcale w to nie no life'ił. Nie.
Kiedyś no life'iłem. No, jest event, yy, który niedawno doszedł.
Halo. Nie wiem kiedy nawet.
No, ale chyba dzisiaj.
Znaczy możesz sprawdzić nawet.
Nie chcę. Ale na leaderboardzie ch- dopiero mają po dwa tysiące candiesów, więc... No.
Ja obstawiam, że ty jesteś mordercą.
Czy potem zobaczysz na kanale, kim ja byłem w ogóle.
No.
Nie, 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 nie. O.
Pewnie morderem. Znając życie.
Wcześniej yy, był taki jeden cheater, ale wyszedł. Znaczy w Murder Mystery dwa jest od groma cheaterów. Tamten no-clipował, latał. I słyszałem, że cię ktoś zabił chyba. Nie zgadnę, typiara w pomarańczowym. A nie, jednak żyjesz. O! O, no dobra. <laughs> Czyli jednak ty byłeś mordercą.
Ale i chłop się kampił w szafie.
Hmm.
Ja robię ciche kille.
Ciche kile. Zapamiętam to.
<laughs> Nie no, totalny cichy kill.
Dawaj, robisz go.
Nie, nie robię go, nie potrafię grać w tą grę. Gram w tą grę raz na miesiąc! Może nawet więcej. Znaczy... A! Nie no, będę teraz się z nim tak lał.
<laughs> Jak zobaczysz filmik, to się... To się kurwa.
O, zabiłem go! Jestem dobry w tą grę komputerową. I, i patrz, gdzie jest pistol.
O, nikt go nie zdobędzie.
<laughs> Dobra. Czas grać na poważnie. Czas grać na poważnie. Czas grać na poważnie. Czy ja ją trafię? Nie, oczywiście, bo jestem ślepy. Ona tylko została?
Mm. Nie, jeszcze dwie osoby oprócz niej. Jakiś Michał, ale nie ty i jeszcze jakaś Katia, która idzie, idzie na, na podwórko.
Skąd idzie?
Tu.
A Michał też idzie na podwórko stamtąd, gdzie ona. A nie? Może jednak nie? Kampi się tam.
Kurde.
Okej, i idź, idź tam, idź tam, gdzie, skąd ona przyszła, nie? I, i teraz, i teraz po prawo będzie, tutaj za boksem po prawo.
Znaczy ten typo.
Brawo.
Uuu, murder win. Nie. Tak?
Bardzo nie fair podpowiadałem ci, ale...
Tak, ba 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 bardzo nie fair, ale no. <laughs> Ale k***a wleciało. Ło, jak exp wleciał.
Mam nadzieję, że za tą piosenkę nie było copyrightów, nie?
No, bo już parę dostałeś. Znaczy milion.
No, już dostałem. No, już dostałem.
Bo każda muzyka to jeden copyright.
No, dosłownie.
Nie ma jak to robić ci grafiki przez pięć lat. <laughs>
He. Robię screenshoty sobie.
Murder Mystery.
Moodle. Ja tutaj nie udostępniam ekranu.
Nie, ja nawet nie patrzę.
Nie, nie udostępniam ci. Boże, to jest ten tryb.
Na D C. To jest najgorsze to zamykanie i otwieranie.
Przez to można uciec przed murderem.
No ta niby, ale...
Ale też murder ciebie może zamknąć. O, siema. To za dużo ludzi w jednym miejscu. Nie, ja chcę wyjść.
Czy tu jest tak ciemno?
W dwa tysiące dwudziestym jakby to dla mnie było fajniejsze, że to był bardziej wtedy tryb pod Piggy, można powiedzieć. Że też były klucze różne i w ogóle. Aha.
Nie wiem, jakim cudem byłem dwa razy mordercą. Ale już tego mi się nie uda wygrać, bo ta mapa jest...
Że... Ale tam... Ale ty spami, ty kurna spamisz ciągle. Widzowie.
No. Nie pytaj, jak moja myszka żyje. Naprawdę, nie pytaj, jak moja myszka żyje.
Taktyczne odplątywanie myszki od słuchawek. O. Okej, okej.
To jest szeryfem, że mnie jeszcze nie zabił.
To wygląda, jakbyś miał tego drona na nożu. X D, zobacz sobie.
<laughs> No właśnie. Czyli go dodałem przez przypadek do awatara, ale ty nie pytaj. Czy ktoś sra w kiblu?
No Boże.
Halo?
Chłop dosłownie za tobą chodził.
Co?
Tak.
Czy ja mam pierwszą kamerę, więc nie wiem, nie?
<laughs>
<laughs> Zamknę sobie sam przy... Jak się gra w trudno w tą grę na pierwszej kamerze.
Szeryfem akurat jest dosyć łatwo.
A, bo to jest przejście. Fajnie. Dobra, gdzie, gdzie jest typ? <laughs>
Yy, jak jest kuchnia,
Czy nie wiem, gdzie jest kuchnia? Fajnie.
poszukaj, to znajdziesz.
Nie. To nie kuchnia. <clears throat> Tam jest strych. Nie wiem, gdzie jest kuchnia.
On teraz idzie do tego. Jeden siedzi w wentach, a drugi...
Dobra, widzę, widzę kuchnię, ale już chyba za późno.
A drugi y, idzie ten. Jest, siedzi w wentach. Znaczy, jeden siedzi w wentach, a drugi jest...
No to G G, ja, ja już nie próbuję.
Jest, jest gdzieś pod ziemią.
Ale chyba będę miał pięćdziesiąt dziewięć level.
Obydwoje są w tym samym miejscu teraz.
sto siedemdziesiąt osiem.
O, dziewięćdziesiąty dziewiąty level, faktycznie. Ja mam os...
Ty masz sto siedemdziesiąt osiem, ja mam pięćdziesiąt dziewięć, bo teraz biłem.
Hmm.
Ale powiedz, jakim, jakim cudem byłem dwa razy pod rząd mordercą.
Zdarza się.
<clears throat> Zdarza się.
Oj, glitch tutaj jest, o.
Ile mam cukierasów?
Ja, ja mam mało, bo mnie zabijałeś.
Ananasów. Ja mam siedemdziesiąt. Ty masz więcej pewnie. Loading map.
O. <gasps> Moja anime dziewczynka.
Pewnie po tym głosie jesteś sto procent mordercą.
Typiara zresetowała charakter. Bo nikogo nie zabiła.
Ty, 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 ty. No ty sto procent to jesteś, to jesteś ty, nie? No to jesteś ty, fajnie.
Czy... Ej, ja mam sobie teraz takie, takie, taki trzysta I Q pomysł. Wiesz czemu?
Jaki?
Bo nawet nie trzeba widzieć. Można po samym słuchu rozpoznać, bo na przykład słuch słyszysz daleko, znaczy jak ktoś zabija na przykład, nie?
No.
A możesz na przykład, a później znajdziesz ziomka, który był daleko od ciebie, no to wiadomo. Ja, ja potem wiedziałem, że to jesteś ty. Plus po tym twoim głosie zawsze. Dobra, wygrasz to, bo chyba jakiś ziomek głupi ma pistolet. Właśnie, gdzie są ludzie z pistoletem?
O Boże, bo ty piara chyba... O nie, to jest pistolet, widzę.
To został ostatni typ.
Gdzie on jest?
Tam, gdzie jakby masz... Jest w wentach teraz.
Nie wiem.
Teraz jest koło tele... No jest cały czas w wentach na razie. Teraz wyskoczył sobie, jest... Idzie do tajemniczego pokoju.
No. To idę po niego.
Jest w tajemniczym pokoju. Jest w tajemniczym pokoju po prostu.
Tu?
No, tylko tam za metalem. No.
Ja znam tutaj te kampy.
Trochę też ci podpowiadałem, ale...
No wiem. Może już myślałem, że ktoś się nazywa Super... <clears throat>
<clears throat> Nie chcesz copyright... <clears throat> Nie chcesz copyrightów.
Nie, nie chcę. Nie chcę w ogóle. Tak.
W ogóle, jakim cudem tu jest U F O, to, to nie wiem.
Znaczy copyrighty w sumie mi na takim kanale aktualnie nic nie robią, nie?
Przecież no copyright to copyright, no.
Copyrighty, które ci yy, nie dawają po prostu hajsu za film. A i tak hajsu nie dostaję.
No, plus jeden. Życie, życie niesławnego youtubera. Dostajesz się hajsu. Ale ja tam mam to gdzieś, czy się nie dostaje hajsu, czy dostaje hajs, czy...
Hmm. Ja, ja już słyszałem, że ty jesteś innocentem.
No. Sto, sto procent. <clears throat> sto procent.
No, no jesteś innocentem. Widzę typiarą z nożem.
No!
Ty, ale to jest po prostu...
Ty miałeś pistolet?
Tak, miałem pistolet, ale wiesz, co się stało?
Co?
Ta Roblox Leoni, kto, koło której biegniesz, nie?
No.
To jest taki... To jest taki tuched.
Tu heady.
Wiesz czemu?
Czemu?
Bo ona mi cały czas stała przed nią. Nie mogłem w niej strzelić, a później nagle jak leciał nóż, to ona się odsunęła.
Co? Co? Dobra.
I akurat kiedy leciał nóż, to ona się odsunęła. Nie mogła na przykład umrzeć se.
Yo, what up?
Nie mogła sobie umrzeć.
Patrzyłem sobie na Discorda i...
Dobrze, że ona umarła. Dobrze. Dobrze, że umarła. Haha, beka z ciebie.
Jak ona to wygra, to ja... Aha.
Ciebie stała przed pistoletem, a jak akurat nóż leciał, to się odsunęła.
Znaczy jak cię zabiła, to nie jest tuheadem.
Ale chodzi mi o tą, y, tą nie tą Ksewciaks, tylko tą Roblox Leoni, bo ona stała mi przed, y, jo, przed tym mordercą, nie?
A, ta.
I, I akurat kiedy leciał nóż, to ona się odsunęła.
Hmm.
Mnie trafił.
Ona robiła unik.
Ale i tak ją później karma wróciła.
Wiem.
Po tym twoim głosie to już wiem, że jesteś mordercą. Bez serca.
O nie, ktoś tu umarł.
Tak, ty jeszcze się nie rozpoczęła gra.
No, ktoś zresetował charakter chyba.
A to pewnie, no tak, no, no zresetowałam sobie. Tu, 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 tu.
Dead body reported, słyszałem. O, już wiem, kto jest mordercą. Chłop, chłop w blond włosach chyba.
To.
No właśnie on.
Mm, cukierki.
Tak, jeszcze będziemy musieli do mnie nagrać coś.
No.
Bo prawdopodobnie jeden filmik może się pojawić jutro, albo dzisiaj jeszcze wieczorem.
O.
W sumie ten filmik zależy, bo chyba że ty wybierzesz, że jutro, ale jak dzisiaj, to może być wieczorem, może być jeden. Zależy, czy będzie mi się chciało robić miniaturę.
Mm.
<clears throat> Sefciaks. W ogóle ile już odcinek ma minut?
Mm. Nie wiem.
Już no sporo.
Możemy jeszcze jedną rundę.
No, myśl, myślę, że będzie ok. Blue Steel. Coś pisze Y.
Blue Steel. Why?
Switch Y. Co? W ogóle tu wyrąbali ścianę i zatamowali jakimś czymś. I da się lewitować.
Hm.
Myślisz, że dałoby się to zbugować? Tak, da się to zbugować.
Gdzie ty jesteś?
No, w ścianie.
Wiem, no wiem.
Da się zakotlecić.
Ja, ja, ta, ja tam już byłem z dwa lub trzy razy.
O, no. To jest takie zbugowane teraz, że ja nie wiem. No ja nie mogę dostać ani raz mordercy.
Już po tym głosie czuję, że jesteś mordercą.
Mhm. <laughs>
O!
Oj, zaciągnęli cię do mojej piwnicy. O. No to skończyła. To może...
Może, może jeszcze jedna runda, bo ta była krótka.
No, plus jeden, bo ona była jakaś krótka, nie wiem. Ale to nie tak, że ja chcę być mordercą i dlatego. <laughs>
Hmm. O, what the f...
Robię dwieście I Q Gaming.
Co ty robisz? <laughs> Ja się dowiem na nagraniu, ale... <clears throat> Chciałbym wiedzieć, co ty robisz.
Ja chcę się, ja chcę się dowiedzieć, gdzie ty jesteś.
Nie, mnie nie ma. Nie ma mnie. Ty jesteś pewnie mordercą, nie? O, dobra, wystraszyłem się. Jesteś pewnie mordercą, nie? Mając życiu. Już widzę milion ciał, to wiadomo, że ty jesteś najgorszym mordercą świata. Zabija i zabija. <laughs> No to wiadomo, następne ciało, następne ciało. Dobra, jako już swojego ciała jeszcze nie widziałem, to zgaduję, że ty jesteś morderem. Chyba nie byłeś morderem. O, byłeś szeryfem!
Dobrze, myślę, że to na tyle.
A wiesz, co śmieszne? Że ta Roblox Leonik koło mnie przechodziła pięć razy. Dobra, to
Myślę, że to na tyle z tego odcinka. I na razie.